A wszystkim z tej strony Gabryś. Dzisiaj będziemy sobie grać Brookhaven, no, na moim starym telefonie, no bo widzicie, że tak. Teraz mam taki telefonik. Uff, ok. Tak, damy daleko, o. Uff, gramy. Uuu. No, taki skin mam, sobie zrobiłem. Łocie! Zmienimy sobie na wszystko na żółte. Speed dwieście, max speed dwieście, dwieście, tak. No czemu ten głup... Boże! Głupi chłop. Ja do Diego. Uff. Zobaczymy muzę. Muza pięć, osiem, osiem, cztery, dziewięć, dziewięć, dwa, pięć, jeden, dwa.
This audio was made by Fox eleven underscore Y T.
A co ten gość ode mnie w ogóle chce? No nie. A! Wyjeżdżamy stąd. Wow! Nie, tutaj na pewno, że nikogo nie ma. Pokażę wam sekret w Brookhaven, ale nie wiem, czy go każdy zna. Bo znam parę.
O, tutaj taki sekrecik malutki. Widzicie, o, taki sekrecik. Tutaj po chińsku piszę. Nie, nieważne po jakim, no bo się naprawdę nie znam. Czekajcie, o. No to idziemy. Zapomniałam, żeby auto było zamknięte na kluczyk, żeby nikt jej nie brał. Boże. Za ich mało. To zielony. Brookhaven City. Może sobie dzisiaj zabierzemy tą chatę. Ej, widzowie, zaraz przyjdę. Już wróciłem.
This audio was made by
My Fox eleven on Disco Y T. It's me, like the problem. Czyć. Słuchajcie. Sobie na fotel usiąść. Zadaj mało. Zadawaj. Prawione. A ja wiem, co ten gościu chce zrobić. Ten gościu chce mnie zrabować. I on szuka banku. Najgłupsze miejsce. Po co tak zrobić? Tam jest to na dół. What? What? Odkryłem coś! Say what?
Ej, wy odkryłem coś. Co? No pa. Yo. No to jedziemy. Ej, yo.
Audio was made by Fox eleven underscore Y T.
Zamknij szybko, żeby mi... Uuu. Co napisał? Elo! O, elo. Ma, mu, za, zarąbi. Wiem, za, zod, zabrona, zabro? Przepraszam. Nie umiem czytać, przepraszam. Nara. Zarąbista. Watch. Watch! Może jakiś... What the... A! Bo chyba go wkurzyłem, że tak... Kid! Otwierać garaż. No, idzie.
This audio was made by Fox eleven underscore Y T.
Zamykać. Kid! LOL! O Boże!
Elo! Boże, to śmieszne. Uff, już jedziemy. Musieliśmy, musieliśmy przez tego gościa ucieknąć. O nie, o nie, on tu jest. Jula. O kur... Dodam ją. Jula zero dwa siedemdziesiąt. O, ej, naprawdę widzowie tego nie widziałem. Naprawdę. Co? Wow! Boże. Ui. Wow, wow! O no! No to chyba się wkurzę. Ale ze mnie kid. Albo nie, no bo patrzcie. Co możemy tak i... I już. Ja.
This audio was made by Fox eleven underscore Y T.
Takie mam autko. Speed. Ogień. Muza. pięć, osiem, osiem, cztery, dziewięć, dziewięć, dwa, pięć, jeden, dwa.
This audio was made by Fox.
Eleven underscore Y T. Zana. Nie no. Zana? Ej, ale drifta zrobiłem. Ale fajnie. A że może, żeby takiego drifta zrobić, no to... Ui. Mój pierwszy drift, który zrobiłem.
O! Watch! No. No. Drifcik! Ej, ale wiecie, co ja zawsze chciałam zrobić w Brookhaven? Jak twórcy gry dodał to takie, te drifty, no to wiecie, co ja zawsze chciałam zrobić? Że patrz, że jedziemy, nie, no każdy by to chciał chyba zrobić. Że jedziemy i tak robimy tego drifta i potem tak do tyłu i parkujemy o to. Jo, to by było takie mega. Ktoś mnie chyba będzie śledzić. Drifcik.
Made by Fox Y T.
Level underscore. Wee. A teraz to będzie chyba taki fajny drifcik. Patrzcie na to teraz. Pa na to. Juit! <laughs> Drifcik. Wee. Okej. Wow. Wee. Wow. Łocie! To, to jest ten typek. Roblox się nazywa. Jakoś, jakiś gościu po mnie jedzie.
Jak on się nazywa Roblox, no to zobaczymy, jak się naprawdę nazywa. Prograć. A, ale kid nie z Robloxem. Like the problem. Ui. What you can't? No. Gdzie? Drifcik. Ui, drifcik. Ui. No. Pana to. No! Ej, tak blisko! Musimy się... Uff. A na konsoli niestety nie mogę Brookhavena pograć, no bo jak zwykle tam on nie działa, że jest jakaś awaria. Jakiś głupi... Ej, wiesz co? I teraz ja tam muszę wjechać. Mhm. No.
This audio was made by Fox eleven Y T.
Idzie! You must be in a F. Muszę teraz? Ej, no nie pójdzie do góry. Nie. A, a pa, jak ja teraz drift robię. No i... O kur... Boże! Ja sobie robię drifciki. I...
O! Pacie, kręcę. Co ty ode mnie chcesz? No to bierzemy teraz ten samochodzik. Ale czy da się tym samochodem robić drifta? O kur... Very. What the f... Co, co on mi robi? A, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, pięć, dwa.
This audio was made by Fox eleven underscore Y T.
Teraz ten typek mnie nigdy nie znajdzie. Wow! Eee! Nie. To musi być chyba tylko, widzowie, no, to auto. No i tym autem się chyba tylko da. Nie. No poczekajcie, tego na razie bez muzy. No, tylko bez... Może, może te wszystkie takie nowe auta, co dodali. dziewięć dziewięć. O Boże, co ja piszę? <laughs> Zapomniałem. Jaki?
This audio was made by Fox eleven underscore Y T.
We. To jest... Woo! Ten gość...
A jak widzieliście, że mam ten taki fajny niebieski skin. Niechcący z nim poszło, tak się usunął. Usunęli mi go, tego fajnego, jasnego, niebieskiego skina. Usunęli mi go. Nie. Uj. Drifciki. Uj. dwadzieścia, dwadzieścia dwa minuty. Przyjechałem mi malutkie dziecko i właśnie zrobiły. O Boże, ile dzieci do mnie idzie. Russian. What the fuck?
This audio was made by Fox eleven underscore Y T.
Rosja. Fuck! Nie, ja mu pokażę, ja mu pokażę, kto jest bossem, ja mu pokażę. Ja mu pokażę, kto jest bossem! Gdzie jest ten chłop? O, tu jesteś! A? No, zasłużyłeś! No nie, to jest chyba ten. Boże, to nie ten. Oj! Ty, to ten! To jest ten! Nie, bo my szukamy ten, co miał tak... Nie, my szukamy tego, co miał ogień. Właśnie ten. Tak! To są bronie. Boże! Wkurza ten gościu!
Boże. Tak, myślisz, że drifciki robisz? No. Jak robisz drifciki, no to nie znajdziesz dziewczyny. Ehe. Ui. No to chyba to jest na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.